No i witamy ponownie. Płynęliśmy na Koh Phangan. Koszt tysiąc batów za osobę. W Afryce nie byłem, ale fajny taki pick-up. Przestronny, z powietrzem, znaczy bez szyb w sensie.
Powietrze.
Chcieliśmy dojechać za po pięćdziesiąt za osobę, potem za stówę, ale ziomek miał ugięty z cennikiem, że musimy za czterysta dziesięć kilometrów, ponad dwadzieścia minut jazdy, więc to też nie jest to super drogo, bo to wyjdzie tam czterdzieści pięć złotych. Nie?
Zawsze mogło być taniej.
No zawsze mogło być taniej, może z powrotem się uda taniej, ale powiedział, że właśnie tam, gdzie... Nie powiem wam co, ale tam jest drożej. <laughs> Się dowiecie później. Pamcia załatwia sprawy. Tak wygląda bar, restauracja i recepcja. Też bungalow przy plaży, jak widać. No i jeszcze tym razem mamy basen. I zaraz pójdziemy do domku. Stoliczek. No ten na pewno już dużo ładniejszy. Nie wiem, po co nam to dodatkowe łóżko. Pamcia będzie miała garde- garderobę. No i łazienka. Płaciliśmy siedemset czterdzieści złotych za sześć nocy, czyli po jakieś sześćdziesiąt złotych za osobę. Z racji tego, że nasz domek jednak chociażby jest spoko, to może nie do końca. <laughs> Wzięliśmy najtańszą opcję, więc nie mamy ani lodówki, ani klimy w pokoju. No i w samo południe, jak jest trzydzieści trzy, trzydzieści cztery stopnie, odczuwalne czterdzieści, to zobaczcie. To jest właśnie nasz domek. Wszędzie zabudowa, trochę roślinności, zabudowa, zabudowa. Tak więc kompletnie nie możemy liczyć na jakikolwiek podmuch chłodnego powietrza, jak mieliśmy w ostatnim, <clears throat> w ostatnim bungalowie. I jeszcze wam coś pokażę, co zaraz wstawię na Insta Story i na Facebooka. Może uda się coś z tym zrobić szybciej, jak nie, to nie wiem, co my zrobimy. Patrzcie. Dzisiaj miał właśnie wlecieć, bo mamy dużo lepszego, dużo lepszy Wi-Fi. Miał wlecieć pierwszy filmik z, z Bangkoku. Coś się wyjebało. Nie jestem w stanie nic zrobić. Jak na złość. O, słyszycie? Z racji tego, że postanowiliśmy sobie chyba zrobić taki luźny dzień dzisiaj, więc dużo jakichś informacji tutaj nie będzie. Może coś tam staram się tutaj dokleić. Pogoda oczywiście nas rozpieszcza, jak zawsze. Godzina dwunasta, trzydzieści pięć stopni, odczuwalne czterdzieści trzy. Czemu nie? Idę do sklepu.
I tak jak było na storkach, na Instagramie i na Facebooku, laptop nam padł, to dzisiaj ożył. Wszystko działa. Więc właśnie się tam ładuje, ale Wi-Fi jak krew z nosa. pięć procent po chyba godzinie. Zobaczymy. Może się przesiądę gdzieś z nim dalej. Coś tam jeszcze wam opowiem. Jesteśmy w seven eleven. Możecie tutaj sobie przewinąć. Znaczy przewinąć, jak oglądaliście poprzednie odcinki. Widzicie? Na przykład na Phuket w Bangkoku kosztują dwadzieścia dziewięć, tutaj czterdzieści. Ja myślę, że przez te właśnie wyspy. Myślałem, że na Koh Tao będzie tylko drożej, bo taka najmniejsza, ale na Koh Phangan jest tak samo jak na Koh Tao. Cena wody to też dwadzieścia pięć, a już tak na normalnym po prostu kawałku ziemi, czyli Tajlandii, czyli Bangkok, tam wiecie, Phuket. Woda na przykład kosztuje dwanaście, trzynaście, czternaście, czyli dwa razy prawie drożej. Jeśli chodzi o piwko, Changusia sto dziewiętnaście. Tak samo w tamtych miejscach kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dwadzieścia batów drożej. No ale co, bierzemy. Co jest fajne? Patrzcie, kliperki po dziewiętnaście batów. Za dwa złote. Kogoś może też zainteresować, ile papieroski? To tak od siedemdziesięciu sześciu batów. Co ciekawe, są Ice Core siódemki, które po kliknięciu są arbuzowe. Tak swoją drogą zdałem sobie też sprawę, że podaję wam te baty. Czasami dopowiadam, ile to złotych, czasami nie. To dzielcie to przez dziesięć i dodajcie troszkę, bo cena bata to około dziesięć batów to złotówka dziesięć, osiem, coś takiego, więc na przykład stówka, no to byłoby około jedenastu złotych, nie? Żeby nie było, że zawsze tu jest tak kolorowo, słyszycie to? Mamy to! Nawałnica! Śniadanko pamci. I moje śniadanko. Ale zasuwa, co? Bilardzik sobie zagramy, ale to co wam chcę pokazać, co z kisłem. Jak my mamy takie te do smarowania kijów. Ha! To wygląda jak to do wspinaczki, nie pamiętam jak to się nazywa, jak wiecie to napiszcie. A w ogóle dzisiaj, tak też od razu dodam, mamy pool party. Zobaczymy jak to będzie wyglądać w nocy. No to co, pewnie nie wyjdzie. <laughs> No. Cium! Dostaliśmy najmniejszy kubek smoothie, jaki na razie do tej pory. Nie wiem, czy to przez y, tą restaurację, tą lokalizację, przez wyspę. I też kosztował sześćdziesiąt, gdzie za czterdzieści potrafiliśmy mieć, no jeszcze tak tyle wyższy. Także chociaż restauracja spoko, miejsce w miarę spoko, poza tym, że no nie wiem, mnie na przykład wkurza to... Czekaj, o, piasek. Piasek nie jest piaskiem, tylko mamy żwirową plażę, więc mi się to nie podoba. Woda jest brudniejsza niż na przykład na Koh Tao.
To restauracja spoko, ceny mają spoko, tylko czasami właśnie, na przykład tak jak widzieliście,
Ogólnie jest dobry, ale mam ananasa, nie kokos. Chcę ananas.
ja już na przykład nie piję od pół minuty, to ten ananas się bardziej przebija.
Nie pijesz od pół minuty.
No tak.
Czego?
No, <laughs> czego nie piję od pół minuty? No, smoothie. <laughs> To plaża nam się nie podoba, woda jest na pewno brudniejsza, nie wiem czy na całej wyspie. Restauracja spoko, ludzie spoko, mieszkanie niestety <laughs> wzięliśmy sobie najtańsze, lokum, gdzie jakbyśmy dopłacili dziesięć złotych za noc na dwie osoby, czy tam piętnaście, to byśmy mieli klimatyzację, a mamy tylko wiatrak. Że lipa jak cholera, ale już się nie da tego zmienić, bo wszystko zabukowane niby. No i co? Ceny są przystępne dość w tej restauracji, bo jeśli chodzi o jedzenie i piwko czy tam coś, to, to naprawdę jako hotelowe to jestem w szoku, że są ceny bardzo zbliżone, jeśli chodzi o jakieś sklepy, które są tu blisko. Więc spoko. Dobra, teraz takie, póki mamy chwilę, idziemy, <laughs> idziemy. Ja idę sobie plażą. Tak wam ponagrywam, będzie łatwiej i, znaczy w sensie łatwiej. Lepiej troszkę dla was niż oglądać znowu mojego, mojego ryja tyle czasu. Taki upgrade jakby informacji, jeśli chodzi o Koh Phangan. No to Koh Tao było piękniejsze, fajniejsze miejsce mieliśmy niestety tylko na dwie noce bodajże. Tutaj wzięliśmy ich aż sześć z powodu tego, że ma być tu full moon party. Co wam pokażemy, bo to już będzie jutro. Dzisiaj będzie pool party, więc też wam pokażemy. My jesteśmy na samym <clears throat> południu wyspy i właśnie mamy tutaj taki mini walk do przejścia. W sumie ja mam, bo Pamcia właśnie stwierdziła, że zostanie na plaży, który zajmie mi czterdzieści minut w jedną stronę na jakiś taki widoczek na samym takim cyplu. Zobaczymy, jak to wygląda. Jutro postaram się, jeżeli wstanę do porannych godzin, bo po południu to w takie temperatury jak my jesteśmy, nie polecam chodzić nigdzie, bo to można się nabawić choróbska, w sensie udaru, bo jak tu bywa odczuwalne czterdzieści pięć stopni, to naprawdę spaceruje się pod górę ciężko. Jeszcze Europejczyk to już, to już w ogóle. Jeśli chodzi o samą tą wyspę, szczerze, nie polecam. Nie polecam tu spędzać więcej niż, nie wiem, dwa dni. Jeśli w ogóle traficie na przykład właśnie na Full Moon Party, gdzie podobno jest super, są, <laughs> są jakieś takie imprezy na plaży i w ogóle wszystko, to wtedy jest git. Jeśli nie, to jak wynajmiecie skuter, to już sprawdzaliśmy, że chcieliśmy wynająć skuter, ale jak już tu byliśmy, to po researchu No dla nas nic kompletnie, żeby faktycznie ten skuter brać, gdzieś pojechać, zwiedzać. Powiem wam, że muszę się trochę pilnować Google Mapsów, bo coś nam mi internet szwankuje. Chyba tam. Trochę mi internet szwankuje i nie chciało mi wyznaczyć mapy od sklepu siedem eleven, gdzie sobie kupiłem picie. Więc staramy się dojść. Na, trochę na oślep, ale lokalizacja pokazuje, gdzie jestem, więc da się jeszcze jakoś to kontrolować, gdzie my idziemy teraz. Ale ma swój klimacik, co? Pomimo że Tajlandia do takich super czystych krajów nie należy, akurat teraz nie mam tu jak wam pokazać, ale coś wam nagram, to nawet pomimo tych świeci, śmieci jest tak zjawiskowa, że to się w pale nie mieści. Jest przepięknie tutaj. Tak swoją drogą, to właśnie zmierzamy mniej więcej gdzieś tam. Z tego, co mi się wydaje. Więc jeszcze z jakieś pięćdziesiąt metrów przewyższeń i będziemy na miejscu. No i jeszcze z kilometr. Nie wiem, czy to widzicie, ale tu idą kable. Tu jak, jak natura pochłania w ogóle człowieka, to nie ma opcji. Albo trzeba żyć w zgodzie, albo i tak natura nas może pochłonąć. Tego się nie opanuje. <laughs> Niestety. Pod górę trzeba iść. Co do tego podejścia już trochę odetchnąłem. Lekko złapałem oddech. Nie widać tego, bo jestem w cieniu. Ręka cała mokra. To w tych temperaturach, jeśli chodzi o chodzenie, tragedia. Samo siedzenie na dupie w cieniu jest tragiczne. Znaczy tragiczne. No leje się z was. Spod pach. Wszędzie, gdzie się tylko dotkniecie. Już coraz bliżej. Teraz muszę tylko na mapę spojrzeć, czy idziemy w lewo, czy prosto. No i co? Oczywiście, co to byłby za hike, jakby kuźwa po raz kolejny nie było czterdzieści pięć czterdzieści stopni pod górę. Małe kroczki, ale sukcesywnie do przodu oczywiście. Powoli zachód słońca. Droniksa mam, więc mam nadzieję, że było warto. Przeszedłem jeszcze kawałek i się chyba okazuje, że ta trasa tutaj, skądkolwiek nie wystartujecie tutaj z miasta, to te przewyższenia są w ostatnich dosłownie pięciuset metrach. I tak jak wyszedłem przed chwilą tam za rogu, myśląc, że będzie koniec, to tak miałem teraz jeszcze tu. Musiałem usiąść się napić. Idziemy jeszcze tam. Teraz już troszkę mniej, bo z trzydzieści stopni ma ta górka. Ale z tego co widziałem, ta wieża radio, radiowa, o, ta wieża radiowa to jeszcze jest kawałek nad nami. Widzicie to?
<laughs> Życie nie da. Dobra, odpocząłem chwilę, idziemy. Prawie już dotarliśmy generalnie, więc chciałbym pozdrowić Darię z podstawówki, ponieważ zadała mi pytanie, bo tam coś mnie śledzi. Jakie egzotyczne zwierzęta tutaj można spotkać? No to generalnie <laughs> przypał, bo ptaki trochę egzotyczne. Widzieliśmy kilka jaszczurek, kilka słoni, ale to byli słonie, były w tych takich rezerwatach, do którego mamy zamiar gdzieś tam chyba podjechać, do któregoś z nich. I po prostu z nimi mi troszkę poobcować. I z tego filmiku, jak pewnie już gdzieś tam było wcześniej, taka stonoga, jakoś tak by to chyba nazwać. A tak to odgłosów sporo, czy egzotycznych, nie wiem, ale na pewno jesteśmy zawsze gdzieś tam obserwowani. Czy warto? Ocencie sami. Tu jest właśnie wieża na najbardziej oddalonym punkcie na południe, na Koh Phangan. Zróbmy sobie rundkę, bo tu chyba coś można. Tak jak widać. No i pierwsze co wychodzicie po lewej stronie, macie takie widoczki. Skałki fajne, można se klapnąć, posiedzieć, pochillować. Zachód z tamtej strony, więc spróbujmy się tam dostać. Bardzo szanuję. Oczywiście znaki muszą być, żeby nie zostawiać po sobie śmieci, generalnie butelek. I generalnie też pamiętajcie, żeby tego nie robić. Tu wejścia nie ma, ale tam chyba nie będzie co zwiedzać, ale mamy jeszcze tutaj, no przy końcu drogi, powiem wam, mała wspinaczka i jesteśmy na miejscu. Pomimo że widoki piękne, to ci, co chyba mają lęk wysokości, to no nie wiem. Patrzcie to. W dół lecicie, jak tylko się poślizgniecie. No macie go jeszcze raz. Oj, jest. <laughs> Nie ma co jeść, to już atakuje. Dobra, trzeba uważać na niego. Tak na przyszłość możecie mi też doradzić, czy w takich widokach jest lepiej, jakbym przyciemnił ekran, czy rozjaśnił. Tak jak teraz, widzicie? Przyciemniam, rozjaśniam. Chyba trochę jaśniej. W ogóle swoją drogą jutro pójdziemy gdzieś tam. O ile wstanę w miarę w godzinach, bo żeby się tam dostać i z powrotem do godziny popołudniowych. I zaraz puszczamy Dronixa, bo jest powoli zachód słońca. Będzie chyba sztosik, ale to zobaczymy.
Sorry za zoomix, ale wam pokażę. Widzicie tego cwaniaka? Otóż jutro właśnie jest full moon party, na który właśnie specjalnie przyjechaliśmy na tą wyspę. Co do zachodu słońca, od jakichś dwudziestu dni chyba jesteśmy w Tajlandii. I kuźwa, nie wiem czym jest to spowodowane, ale zawsze na horyzoncie jest taka... Pokażę wam. Przepraszam, stąd nie pokażę. Myślałem, że to to, ale tu jest wyspa kolejna, to jest Koh Samui. Zawsze na horyzoncie jest taka warstwa chmur nad morzem. I to słońce zachodzi, no nie tak jakby człowiek się spodziewał lub chciał. Dlatego będziemy próbować łapać taki piękny zachód słońca, bo na razie jest piękne słoneczko, które wchodzi w chmury. No i takie efekty. Co prawda zazwyczaj nie lubię się cofać takimi samymi drogami jak się szło, bo zawsze można zobaczyć coś innego, ale tu nie macie wyboru. Ale jestem wdzięczny. Patrzcie. No cudo, nie? Nie widziałem tego wcześniej, bo byłem zapatrzony, żeby iść w dobrą stronę. Świetne. No, kolejna rzecz, którą bym przegapił. Oj, chyba jeszcze przed wyjazdem wlecę w taką koszulkę. Koszt jednej podobno dwieście batów, pewnie trosze, troszeczkę zejdą, czyli jakieś dwadzieścia dwa złote, więc i tak tragedii nie ma. Chyba sobie jedną taką pierdzielnę, ale to zobaczymy sobie jutro ewentualnie. Pomimo chmur nie mówcie, że nie warto, patrzcie. No ale słodziak. Muszę, bo się uduszę. Dosłownie sto metrów od naszego hotelu, patrzcie. No pewnie tutaj już nocleg dużo więcej niż sześćdziesiąt złotych. Ale przepięknie. Tam, nie wiem czy to widać, są takie wodospadziki z basenu do basenu do basenu. Świetne. No i co? Miało być wielkie pool party, napis świeci, muzyka gra. Sześć osób w basenie. I nikogo więcej, ale jest godzina chwilę po dwudziestej. Czekamy na rozwój sytuacji. Może coś się poprawi. A później wam ewentualnie pokażę, jak to promują sobie na billboardach, że tu pełno ludzi, wiecie, impreza, nie wiem co tu się dzieje. Chociażby przy barze się dużo dzieje, ale to nie jest jakoś super dużo ludzi.
To nasze full moon party, yy, pool party, <laughs> o, nasz ziomeczek zajebisty. Pool party, pokażę wam zaraz, jak z basenu wygląda. Możecie wierzyć lub nie, ale póki nie zaczęliśmy tańczyć w wodzie jak pająki na patelni albo kraby w wodzie, dołączyło do nas dziewięć osób, no. Więc rozruszaliśmy leciutko tą imprezę, ale szału tu nie będzie generalnie. Godzina prawie dwudziesta druga, myślę, że tym akcentem będziemy, będziemy się żegnać. Nie zostajemy już na basenie, nic się tu nie dzieje. Idziemy już do pokoju. Jutro postaram się zrobić jednego hajka, który będzie gorszy niż dzisiaj. Jutro jest full moon party oczywiście. Tam będzie się działo na pewno więcej. Pokażę wam, pokażę, powiem, na której, na której plaży na Koh Phangan możecie znaleźć tą piękną imprezę. A teraz dobranoc. Siemano, siemano. Widzicie? Dopiero zacząłem, zacząłem hajka. Idziemy na Head Rin View, Viewpoint. Generalnie wczoraj też nie wspomniałem, tamten hike tak samo się nazywa, tylko tam jest, tamten jest południowy, ten jest północny. Będzie ciężko. Błądzę tutaj po tym osiedlu, chyba gówno z tego będzie. Google Mapsy zaprowadziły mnie w to miejsce, że stąd miało się coś zacząć. A to tylko osiedle. Lipa. Puszczę droniksa i zobaczymy.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Co sądzicie? Czy to mogłoby być to? No ja tam nie wejdę, bo jeśli tak droga ma wyglądać. Gdzieś tam dalej chwila. O. Jakby, jakby coś tam udeptane lekko. Ale jeśli ma, mam iść taką dżunglą, no to niestety chyba se odpuszczam. Niestety nie zawsze w życiu musi wszystko wychodzić.
Szkoda, nie udało się, ale trudno. Z Droniksa coś tam popatrzyliśmy sobie. Pójdziemy niedługo po koszulki, te co pokazywałem wczoraj. Bo dzisiaj Full Moon Party. Impreza ogromna na plaży. Wszyscy się bawią, pokazy ognia. Nie możemy się doczekać. Tak wam jeszcze pokażę, jak oni myślą, żeby byłaby pool party tutaj. <laughs> Widzieliście wczoraj? Nie wiem, skąd oni tych statystów wzięli. <laughs> Tak jak już słyszeliśmy, widzicie to? Bramki w całym mieście, że to Full Moon Party kosztuje dwieście batów, czyli jakieś dwadzieścia dwa złote. No bez tego się nie obejdzie. I teraz patrzcie, jak pięknie wygląda księżyc. Mamy swoje koszulki. Ja wolałem bardziej pstrokatą. Pamcia. Full Moon Party. Z tyłu też mam napis, ale może później. Bardzo popularne takie kubeczki możecie kupić z różnymi alkoholami, napojami za jakieś chyba bodajże od trzystu batów. Jeszcze zaraz i tak sprawdzimy. O kitku.
Dziewczynka bawi się ogniem.
O, właśnie o takich kubeczkach wam mówiłem. Wódka, Bacardi, wszystko co chcecie. No jednak trochę nawet taniej, po sto pięćdziesiąt da się kupić. Czyli za jakieś piętnaście złotych generalnie. No i dotarliśmy! Full Moon Party Koh Phangan, oh yeah! Trochę się schował, ale jest tam. Okazuje się, że takie bardziej popularne jak Bacardi, Gordony, Red Labele są droższe. Tajska wódka i tajskie whisky jest za sto pięćdziesiąt batów, za wiaderko. Tak to wygląda. Powiem wam, że na różnych imprezach byłem za młodu. Piło się z sosierki, ze dzbanka, nie wiem z czego tam jeszcze, ale z wiaderka chyba jeszcze nigdy nie piłem. Śmieszne jest to, że w takiej cenie takiego kubełka whisky z kolą jest duże piwo. sto pięćdziesiąt batów.
A moje małe stóweczka.
A Pamcia dostała trzysta trzydzieści za setkę.
Właśnie do mnie podszedł ziomeczek, jeśli chodzi o kolumbijskie sprawy, za trzy tysiące batów możecie dostać. Jeszcze chciał się targować, ja powiedziałem, że ja nie chcę, że tylko chciałem się zapytać po ile. To jak coś, to macie tego teraz świadomość. No i w sumie z tego miejsca, z Full Moon Party chcemy pozdrowić Michała z Holandii. Pamcia nie ma okularów, bo zapomnieliśmy, jesteśmy dzbanami, sorry. Używamy twojej torebki, okularki zobaczysz gdzieś może jutro czy coś, na pewno jeszcze gdzieś wlecą, więc oglądaj nas.
Pozdrawiamy!
Uuu! Z wiaderkiem. Kula mocy. Pewnie nikogo nie zszukuję, bo w Łodzi też jak w Łodzi, w Polsce generalnie są eventy, czyli coś jak żabka. Idźcie tam dookoła sklepu, tam jest kasa. Chwilę postoję tutaj. Pamcia w swoim żywiole. A co my tu mamy, Pamcia? No poświeć na niego. Ale puchata gulka. Jeśli chodzi o Coral Bungalow, spoko, na plaża jest niestety kamienista trochę. <clears throat> Czekaj, wezmę was trochę lepiej. Eee, jeśli chodzi o Koh Phangan, sześć dni to jest chyba tutaj przesada. Myśleliśmy, że wziąć skuter, ale tu prawie nic nie ma. Generalnie nic, co nas by interesowało. Zrobiłem te dwa hajki. No akurat było to pool party, ale słabe w chuj. No głównie przyjechaliśmy tu na full moon party. No to tak, warto. Ja myślę, że wam dwa trzy dni tu maksymalnie starczą i pamiętajcie brać klimatyzację, bo my jak banany, żebyśmy wzięli najtańszy pokój bez klimy. Także sześć dni były ciężkie, teraz będziemy na to bardziej zwracać uwagę. <clears throat> Na Koh Samui nie płyniemy. Wydaje nam się, że to będzie bardzo podobne, po-, podobna wyspa co do tej. Może tam coś więcej by było do zobaczenia, nie wiem, nie sprawdzałem, bo nie mieliśmy ich w planach. Wymeldowani, umyci, spakowani i wracamy do Bangkoku. Widzimy się w następnych odcinkach. Siemanko. A no i pamiętajcie, daj, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie.